I witam, witam. <clears throat> Trzeba się trochę przypomnieć. Pogoda jest, więc gołąbki korzystają z wolności. Myślę, że to jest na pewno wielki plus tego miejsca. W zasadzie tak wczoraj latały, dzisiaj latały. Dzisiaj coś je tu przepłoszyło, <clears throat> więc sądzę, że gdzieś tutaj jakiś ten mały jastrząb wróblarz przeleciał. Natomiast ataku Puti, nie szczekaj. Ataku żadnego drapola nie zarejestrowałem. No, tu są te późniaczki po tych gołębiach, które tu były oblatywane. No cóż, dorosłe gołębie w zasadzie są wypierzone. No wyglądają, myślę, że mocno przyzwoicie. Czasem je tu sobie wezmę do ręki, no to oko się cieszy. Fakt, że jest ich mało, no ale nie jest tak tragicznie. Co no teraz na pewno w związku z tym, że one tutaj urzędują po trawie, no w związku z tym, że gdzieś tu czasem coś obcego, miastowego niestety zajrzy, w związku z tym, że <clears throat> po sąsiedzku sąsiad ma kaczorki, to pewnie odrobaczę. Czy na pewno. Na pewno je odrobaczę. <clears throat> Pomyślę o jakiejś tam czymś tam, tym co zawsze. Ogarniemy sprawę, bo też wróciły gołębie z wypożyczeń. <clears throat> Jeszcze muszę jedną samiczkę tylko przywieźć i tak naprawdę mamy komplet. Mamy komplet. Oczywiście <clears throat> samczyki trafiły do miłośnika gołębi, jak to pewien przemiły, przesympatyczny łysy pan na swoich filmach mówi. Także redukcja się zrobiła. Kilka tam też jeszcze zostało gdzieś tam odpożyczonych, bo grzech było po prostu kwiatki nimi wzmacniać. Przy czym i tak tych gołębi zostało trochę za dużo. No niestety. Zasadniczo dorosłych par, takich sprawdzonych, to jest 15 samców, nawet nie, chyba 12 samców takich konkretnych, po których tam coś tam zawsze było fajnego. I 12 samic. Natomiast reszta no to są te właśnie prezenty późne, zwłaszcza, no, które po prostu staram się poszanować.
i dać im realną szansę, żeby mogły pokazać, na co je stać, tak? <clears throat> Więc jeszcze trochę tych gołębi jest za dużo mimo wszystko, no ale już myślę, że idzie to w dobrą stronę. Co tam słychać w internetach? Myślę, że w internetach z ciekawych rzeczy u Radka Pająka bardzo ciekawy materiał z panem Wojtkiem Jaremko. I na pewno rzecz, na którą nie jeden hodowca zwraca uwagę i zawsze to podkreśla, nie kombinować, to znaczy nie zmieniać metody zbyt często, bo zmieniasz metodę, zaczynasz selekcjonować od nowa i to jest święta prawda. Więc to są bardzo mądre rzeczy. No też oczywiście dość ciekawy film z mistrzem Polski w kategorii A, z panem Łukaszem Łojem. Tutaj myślę, że zwłaszcza te zadymy też jest ciekawy temat. Też to 2 lata, no w tamtym sezonie na stare jak lecieliśmy, gdzieś tam to było wykonywane. Święta prawda, przed sezonem muszą się gołębie przyzwyczaić. Tutaj na pewno też to będzie stosowane <clears throat> właśnie ze względu na to, żeby ewentualne pasożyty można było skutecznie gdzieś tam w tych różnych zakamarkach trochę pognębić. Dzisiaj było sprzątane. Jak widzicie, podłoga jest biała. <clears throat> Pojnik jest dzisiaj zabrany. Podłoga jest biała. Przejechane jest to tym miętalem akurat w moim przypadku, wymiecione do sucha. Nie pyli się tu z tego. Także zobaczymy. Tutaj akurat za kratkami no, gołębie weszły, czyli coś musiało przelecieć, albo przyszły, bo chcą jeść. Chociaż trochę jeszcze pszeniczki zostało. Ten gołąbek, o to, niebieski, to od Rafała ten samczyk na angielskiej obrączce, 10. lotnik okręgu. Oczywiście z wcześniejszego roku na gołębie dorosłe. <clears throat> Co ciekawe, to jest jedyny gołąb, który do Janowic nie doleciał, a który tutaj jest. Mianowicie nie było go 2 dni, już liczyłem, że pójdzie w straty, ale na trzeci dzień przyleciał taki po prostu zbeśtany jak szmata, cały mokry, <clears throat> gdzieś sobie Zrobił jakąś wycieczkę, natomiast no, odmeldował się, co bardzo mnie cieszy. No i jest. Zobaczymy z tych młodych, które były w tym 24 roku 10 razy w koszu. Kto nie śledził, to sobie może tam sprawdzić. Tak naprawdę po tym roku nielatania został tylko przygłup, a w zasadzie przygłupowa. Gołąbek, po którym w tym roku na finale na kapie się młody odmeldował. Także bardzo to cieszy. No i były jeszcze 4 inne prezenty. No ale niestety prezenty do Janowic nie doleciały, więc tutaj też nie wróciły. Trochę szkoda. Tak naprawdę z tych gołębi, które zostały, no to tak jak już tam gdzieś wspominałem, to tylko jednego brakuje lotnika z tych dwulatków, takiego, na którym by mi zależało. No w sumie dwa takie zginęły tam powiedzmy, ale jeden no to taki fajny, drugi taki, który się odmeldował w Janowicach, nie wszedł do starego gołębnika, bo już były zdjęte wloty, natomiast no po prostu następnego dnia już go nie było, więc przypuszczam, że gdzieś tam drapieżnik zrobił z nim porządek. I co? No muszę w końcu się wziąć, założyć im tutaj wojlerę, bo kąpanie w tym wlocie to tak średnio. Zresztą one tutaj też wyczaiły kałużę u sąsiada na dachu, więc nawet jak ja je wykąpę, to no, jest młody czorny, fajny gołąbek. Generalnie jak je wykąpę, to one i tak idą jeszcze się dokąpać na dach do sąsiada. No tutaj są te samiczki z rozpłodu. Samiczki z rozpłodu. Ostatnio robiłem próbne parowanie. Początkowo w głowie miałem zupełnie, 12501 wróciła, ta w środku nakrapiana. Początkowo miałem zupełnie inny plan na to łączenie. Natomiast można powiedzieć, że zdecydowałem się, bo połączyłem sobie tylko właśnie te 15 starszych par.
No i gdzieś tam chciałem wrócić częściowo do zestawień z roku 2023. Fakt, któraś para się pojawi w takim łączeniu, natomiast większość tych par jednak sobie połączyłem troszkę inaczej. Bardziej się skupiłem na tym, żeby gdzieś tam skompensować pewne braki u jednych gołębi drugimi gołębiami, czyli próbuję wyrównać sobie przyszłe pokolenie, wydłużyć trochę mostki, czyli krótsze samice z dłuższymi samcami na odwrót, wzmocnić trochę plecy, gdzieś tam poprawić upierzenie. Czy to się uda? Nie wiem, no myślę, że tak, jest tu kilka takich gołębi chowanych przeze mnie, które gdzieś tam pod ten mój ideał budowy się wpisują, natomiast czy to się przełoży na loty? Nie wiem, czas pokaże. Czas pokaże. W przyszłym tygodniu wystawa okręgowa w Sieradzu. Zainteresowanych lokalnych hodowców serdecznie zapraszam. Myślę, że ja się chyba osobiście nie udam. Aczkolwiek zobaczymy, co tam żona wymyśli. Może będzie chciała jechać, to się przejedziemy z tego miejsca. Oczywiście wszystkim już teraz tych gołębi na wystawie gratuluję. Myślę, że bardziej chętniej przejadę się gdzieś tutaj do hodowców lokalnych, już te gołębie, które z wystawy wrócą, zobaczyć, dotknąć. Będzie można sobie zobaczyć, jak standard był oceniany, takie historie. Myślę, że tutaj akurat skorzystam z uprzejmości kolegi Daniela. On trochę jednak rękę do tego standardu ma, więc będzie można zobaczyć. No i co? I wiadomo, czeka nas sporo pracy. Sporo pracy, natomiast no, jest to jakby praca przyjemna, więc nie ma bólu. Myślę, że też w końcu się wezmę za przewiezienie tych wojler jeszcze ze starego placu, które mają być tam na dole dostawione do rozpłodu, żeby sobie tamte gołębie miały po prostu dużo miejsca, ale też z taką myślą, że będą gołębie w przyszłym sezonie też właśnie częściej korzystać z wojlery, chociaż tak jak tutaj w tym przypadku to jest całe okno otwarte, więc tu nie ma znaczy kurz tu jest, no widać, nie? Szyba była przezroczysta, znaczy szyba pleksa, a jest ukurzona, więc ten kurz tutaj jest, zbiera się gdzieś. Też jeszcze nie są porobione kurzołapy, no bo są inne rzeczy. Natomiast no myślę, że te gołąbki gdzieś tam jako tako są zadbane w miarę. No Czy coś specjalnie po nich widać? No może trochę nie do końca mi się kał podoba, znaczy nie jest jakiś mega luźny, natomiast nie są to takie piękne kuleczki, że można będzie z procy strzelać. Gdzieś tam unikałem tutaj podawania jakiejś większej ilości rzeczy. W zasadzie to tylko raz w tygodniu jakieś ziółko szło. Ostatni tydzień no to był taki dosyć intensywny, bo dostawały cały tydzień na karmę propolis, ale on troszkę wyszedł za słaby, trochę za słabo zabiela wodę, więc pewnie mu tam dołożę jeszcze i żeby się przegryzł i był mocniejszy. O, ta połowa tutaj to jest siostra 12501, 502, 12502. Też fajny gołąbek. Jest tu parę takich gołębi, które dają nadzieję na przyszłość. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno czego mi tutaj brakuje w tym gołębniku, to zdecydowanie wysokości 20 cm. Jakby było wyżej, to na 100% przyszedłby tutaj na podłogę plastikowy róż, tak jak było w Janowicach. No bo to jednak znacznie ułatwia pracę. Ja też tak nie mam tutaj powiedzmy czasu, żeby codziennie przejeżdżać tutaj te gołębniki. No staram się chociaż to robić teraz 2 razy w tygodniu, żeby to ładnie wyglądało w miarę, żeby było sucho. Natomiast nie zawsze mi się to udaje. Nie zawsze mi się to udaje. Także aby taka pogoda była. No chodźcie. Ua, ua. Akurat jest niedziela przed obiadkiem. Można sobie chwilę stanąć i popatrzeć. No te późne młode zapchaj dziury. Plan na nie jest głupi, ale będzie z nimi tak, że wiadomo, one sobie tutaj korzystają z wolności. Jak będzie ładnie, pewnie one już teraz dosyć mocno rzucają pokrywy. Pewnie jak się spierzą, to gdzieś w okolicach łączenia gołębi rozpłodowych w lutym zaczną ze mną jeździć do pracy i wracać tutaj. Czyli po prostu je trochę coś będziemy próbowali nauczyć. No i jeżeli się uda i coś z nich zostanie, to po prostu pójdą na spis i będą lecieć krótkie loty, tak jak zimowe młode.
Statystycznie jak z tych 10 1 do 500 dotrwa, to i tak będzie dobrze, no ale na ten pierwszy lot może będzie wygodniej, znaczy wygodniej, niewygodniej. Po prostu może jakaś samiczka do pary zostanie, samczyk, cokolwiek. Jak zrobią 3 loty, no to dobrze, jak nie zrobią, trudno. Może je jastrząb zje i jakby coś chciał łapać, a w to miejsce zostaną tamte te 10 młodych po lotach i te 7 oblatanych. To tak może chociaż te 20 na ten spis by było, żeby się w nowym oddziale chociaż na pierwszych dwóch, trzech lotach pokazać, trochę ludzi poznać, no bo jednak gdzieś tam później pewnie po prostu braknie towaru. Nie ma się co oszukiwać, też chyba nie będę się w tym roku wygłupiał, żeby dorżnąć się i 5 gołębiami starymi, o ile w ogóle coś zostanie po pierwszych wywózkach, próbować przelecieć sezon, no nie rób, nie no, bez przesady. Wystarczy taki głupot, także tak to wygląda. No i cóż, pozdrawiamy, zapraszamy na wystawę. Oczywiście, pewnie będziemy gdzieś tam często urzędować w okolicach stoiska Krzysia Węgleskiego. Na pewno gdzieś tam na Aluwejlerach u Składaka się pokażemy. Pewnie z Manfredem się da pogadać, zamienić parę słów. Także myślę, że to już niebawem. Został miesiąc w zasadzie. Do świąt zleci, po świętach jeszcze szybciej. No i pójdzie to wszystko jakoś, nie? Do parowania też niedaleko. <clears throat> Więc jest nadzieja, że będzie dobrze. Ktoś jakby miał jakiś pomysł i chciał nas samcami obdarowywać, to bardzo serdecznie dziękuję, ale nie skorzystam, bo i tak mam ich za dużo. Więc to taki, tak po prostu. Wiem, że są wspaniali ludzie, którzy nieraz mają takie fajne pomysły, to jeżeli już, to jakąś samiczkę, a najlepiej to dobre słowo i wystarczy. No bo i tak trzeba będzie to wrzucić gdzieś na jakąś izolatkę i po prostu się zastanawiać, co z tym fantem robić. Także tak to wygląda. Pozdrawiam stałych i mniej stałych widzów i tych, którzy wytrzymują akurat takie gadanie po prostu o hodowli. No i chcą to oglądać mimo wszystko. Zawsze jest mi bardzo miło. Wiadomo, że <clears throat> oczywiście wyświetleń dużo więcej jest przy rzeczach typu bomba, katastrofa, inne takie historie. A przy takich normalnych filmach, no to widać, kto tam faktycznie zagląda, ale dobre i to. Także jeszcze raz pozdrawiamy.